Cześć moi drodzy, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będę Wam opowiadać o gwieździe niejednoznacznej, ale o gwieździe na pewno. Mimo że w mainstreamowych mediach nie zawsze o panu Mariuszu usłyszycie, to myślę, że warto przyjrzeć się jego osobie, bo miliony wyświetleń w serwisach świadczą o tym, że ma wierne grono fanów. Zresztą jest gwiazdą śląskich szlagierów, ale nie tylko. Naprawdę tych gatunków i nurtów, w których się porusza muzycznie, jest wiele. A w ostatnim czasie bardzo Wam się podobał odcinek o Teresie Werner, więc postanowiłam od czasu do czasu robić dla Was również odcinki o gwiazdach popularnych w tym nurcie, jakim są śląskie szlagiery, choć dzisiaj, tak jak podkreślam od początku, pan Mariusz nie jest idealnym przedstawicielem. Grywa bowiem muzykę country, a nawet pasjonuje się starym rock'n'rollem i to z powodzeniem. Także jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądała jego droga do kariery, jak wygląda jego życie prywatne, co lubi robić w wolnym czasie, jakie ma plany, jak to się stało, że śpiewa dla nas, to serdecznie zapraszam Was do oglądania mojego odcinka, którego gwiazdą będzie Mariusz Kalaga. Mariusz Kalaga urodził się 19 grudnia 1959 roku w Dąbrowie Górniczej. Pan Mariusz od zawsze kochał muzykę, ale nie przypuszczał, że zajmie się nią profesjonalnie, choć jako pierwszy swój występ ważny i debiut uznaje swoją rolę Zorro w przedszkolu. Miał 5 lat, śpiewał piosenkę i być może właśnie ta chwila zaważyła o jego przyszłych losach. Trochę był na to spisany, bo choć być może jego rodzina nie zajmowała się muzyką aż tak profesjonalnie, to jednak ukierunkowali młodego chłopca na to, żeby była to jego największa w życiu pasja. Rodzice stworzyli mi bardzo ciepły i śpiewający dom. W każdą niedzielę chodziliśmy do kościoła. Mama i tata też dobrze śpiewali, więc mieli za młodu swoje przygody muzyczne. To też w genach przeszło troszkę na mnie. Zresztą dziadek grał na perkusji i kontrabasie, więc mogę stwierdzić, że mój rodzinny dom był pełen muzyki. Ale często wam mówię, poważny zawód warto mieć, prawda? Bo jest to branża niepewna. No i chyba pan Mariusz na to też postawił. To również też go bardzo interesowało. To, czyli budownictwo. Dlatego ukończył technikum budowlane. Został następnie absolwentem Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach na kierunku fizyki z astronomią. Także widzicie tutaj trochę od sasa do lasa, ale pan Mariusz zaznacza, że tylko w teorii, bo w praktyce fizyka z muzyką ma dużo wspólnego, na co dowodem jest jego praca magisterska. Muzyka i fizyka się ze sobą łączą, a moja praca magisterska z fizyki dotyczyła tematu akustyki. I później, co ciekawe, pan Mariusz przez 13 lat uczył fizyki w szkole. Ale nie były to ostatnie studia, które skończył. Ukończył także Akademię Ekonomiczną w Katowicach jako Menadżer kultury, a także wyższą szkołę biznesu z dziedziny zarządzania zasobami ludzkimi. Mimo że dzięki swojemu wykształceniu ma bardzo szeroki wachlarz zajęć, które mogłyby być jego pracą w życiu, on zdecydowanie postawił na muzykę. Jest ku temu powód. To zasługa Stwórcy, że jak to już niektórzy twierdzą, dał 2,5 oktawy. To dar, którym chce się dzielić z ludźmi poprzez śpiewanie. No i którego zdecydowanie uważał, że nie wypada zaprzepaścić. Zawodową karierę muzyczną rozpoczął w 1980 roku na festiwalu piosenki studenckiej. I choć dla ludzi, którzy dziś słuchają jego muzyki, może to być zaskoczeniem, ale tylko dlatego, że niezbyt dokładnie przyjrzeli się karierze pana Mariusza, że wywodzi się on od rock'n'rolla. W młodości słuchał w Radiu Luksemburg piosenek wykonawców takich jak Elvis Presley, Johnny Cash czy Roy Orbison. Przy tym ostatnim panu się na trochę zatrzymamy, ale zanim to, to jeszcze cofnijmy się trochę w czasie, bo tak jak Wam mówiłam, rodzina pana Mariusza bardzo była religijna i dużo śpiewali w kościele. I pan Mariusz jako 14-latek zaczął już należeć do zespołu wykonującego muzykę o tematyce religijnej. To zaowocowało udziałem w koncertach, występach, spektaklach. Potem także w latach 70. założył kabaret Agrafka i jednocześnie śpiewał w zespołach Buda Folk i Unisono. A ta cała historia prowadzi do tego, że w latach 80. i 90. z kolei należał do zespołu Dąbrowiacy. I jak sam przekonuje, mimo że później naprawdę w jego karierze działo się sporo, to jednak właśnie podczas bytności w tym zespole przeżył najważniejszy dzień swojej kariery. Jaki? To zdecydowanie jeden z dni stanu wojennego. Na placu Świętego Piotra w Watykanie zaśpiewałem pieśń Czarna Madonna. Wszystko to miało miejsce w obecności naszego człowieka tysiącleci, Jana Pawła II. Na placu znajdowało się wtedy około 12 tysięcy ludzi. Pamiętam, jakie wzruszenie wywołały u mnie pierwsze frazy tej pieśni, którą wykonałem wraz z zespołem pieśni i tańca Dąbrowiacy. To było coś nie do opisania. Nie da się tego zapomnieć i nawet jak to mówię, to musi pan w tym momencie słyszeć wzruszenie, mówił w jednym z wywiadów. W ciągu kolejnych lat również śpiewał w zespole folklorystycznym Siemianowice. Ale teraz czas na Roya Orbisona, przy którym przez chwilę się zatrzymałam, a to nie bez powodu, ponieważ pan Mariusz ma z nim bardzo wiele wspólnego. Otóż Roy chyba jest jednym z jego największych idoli. Zresztą w 1993 roku nagrał kasetę z utworami Roya Orbisona i w związku z tym nazywany jest często Royem Orbisonem znad Wisły. Nikt inny w Polsce dotąd nie odważył się nagrać materiału jemu poświęconemu po polsku. Mi to się udało. Łatwo można policzyć, że mija 20 lat od tamtego czasu. Przez te lata kierunek Roya Orbisona wytaczał mi artystyczną drogę. Nawet w swoich audycjach pod tytułem Muzyczne wspominki dla rodzinki, która była emitowana w jednej ze stacji radiowych, często prezentowałem jego twórczość, mówił w wywiadzie dla naszemiasto.pl kilka lat temu. A w 2000 roku odbył się recital Od Orbisona do Nelsona, transmitowany na żywo przez TVP2.
To wydarzenie sprawiło, że jego kariera nabrała tempa i został zaproszony na festiwal muzyki country do Mrągowa. W ciągu wielu lat występowania na pikniku country odebrał wiele nagród, a w 2013 roku otrzymał nawet tytuł honorowego kowboja miasta Mrągowa. Ale w swoim dorobku pan Mariusz ma ponad 20 albumów. Utwory, które sprawiły, że jest rozpoznawalny, to m.in. Jedna z gwiazd, Co tu jest grane, Sen o Dalmacji, Niewinny mój kwiatku, Zapamiętaj mój numer telefonu czy Gdy się napełni szkło. Podczas koncertów możecie właśnie usłyszeć również piosenki Raya Orbisona albo Elvisa Presleya. W 2000 roku brał udział również w największym na świecie festiwalu country, który odbywa się w Nashville w Stanach Zjednoczonych. Muzykę country też stara się przemycać do swojej twórczości. W 2000 roku założył także zespół Partners. Pan Mariusz przekonuje, że swój wizerunek stara się budować w oparciu o różnorodność, ale naturalność. Nie stara się udawać kogoś, kim nie jest. Nie uważa, że człowiek musi zamykać się tylko w jednym gatunku muzycznym. Trzeba być prawdziwym, trzeba być sobą. Ja nigdy nie udaję kogoś, kim nie jestem, więc nie mam powodów, żeby być nienaturalny czy sztuczny. Natomiast, żeby być tutaj w 100% fair z wami, to oczywiście muszę powiedzieć o tym, że no nie wszystko jest tu takie piękne. Jest grupa osób, która w odniesieniu do pana Mariusza uważa, że nie jest to artysta pełnowymiarowy z tego powodu, że jego muzyka jest taka łatwa, lekka i przyjemna i bardzo często jest to muzyka nie tyle inspirowana, ale nawet należąca do twórców z zagranicy, w której pan Mariusz tworzy teksty po polsku i po prostu wykonuje polską wersję tych piosenek. W związku z tym właśnie wiele osób uważa, że jest to kopiowanie muzyki z zagranicy, a nie tworzenie własnej autorskiej. Pan Mariusz odpowiada na to tak. Znam kilka osób, które zarzucały mi sięganie do coverów i robienie ich w wersjach polskojęzycznych, choćby w przypadku piosenki Jedna z gwiazd. Na tego typu zarzuty odpowiadam. Który z polskich wykonawców tak nie zaczynał? Przecież wielu znanych wykonawców, jak choćby Budka Suflera, Urszula Sipińska czy Bogusław Mec i wielu, wielu innych, swoje kariery rozpoczynali od utworów coverowych wydanych w wersji polskiej. W moim przypadku było podobnie. Tak się składa, że ten przypadek nie był dla mnie przełomowym, ponieważ już funkcjonowałem na scenie muzycznej. Piosenka Jedna z gwiazd dopiero w 2008 roku, będąc na karnawale w Düsseldorfie, zagościła w moim repertuarze. Usłyszałem to nagranie, którym zainteresowałem się ku uciesze moich znajomych, którzy spowodowali, że miałem kontakt z właścicielem tego utworu. Mam pełną zgodę na używanie tej piosenki na terytorium Polski i wyłączność. Dlaczego więc nie? Mam na swoim koncie dużo autorskich piosenek, tylko że ja zawsze twierdzę, każdy powinien robić to, na czym najlepiej się zna. Ja sam przede wszystkim jestem wykonawcą i piosenkarzem. Od czasu do czasu coś napiszę, a potem korzystam z pomocy. Tylko dobrych kompozytorów. Oni zawsze piszą dobrą muzykę. I szczerze Wam powiem, mówcie co chcecie, ale ja to kupuję. Uważam, że już Wam wielokrotnie mówiłam, że jeżeli chodzi o to, czy muzyka jest ambitna, czy nie, to jest takie dla mnie bla bla bla, bo niech naprawdę każdy robi co chce, nie każdy musi tego słuchać.
Ale uwielbiam po prostu szczerość i mówienie, jak jest. I tutaj w tym wypadku dokładnie tak jest. Pan Mariusz nie kreuje się na wielkiego twórcę nie wiadomo jakiego. Nie mówię, że jest wielkim artystą, ale korzysta z pracy wielkich artystów, bo jest po prostu świetnym showmanem i na scenie sprawdza się najlepiej. I taka szczerość jest moim zdaniem spoko, bo chyba najgorzej, jak jesteśmy oszukiwani. Tutaj właśnie ktoś wywnętrza się na temat tekstu, który dotyczy jego osobistych wspomnień, ale potem jak przyjrzymy się twórcy tekstu, to okazuje się, że te wspomnienia to chyba nie jego. A wracając do pana Mariusza, ma on bardzo wiele fanek, które nie kryją, że no może marzą o nim skrycie wieczorami. Pan Mariusz jednak odpowiada na to, także ucina nieco te marzenia. Ponad tym, co robię, są czasem tak zwane uczucia platoniczne, na które nie mam wpływu. Kobiety lubią moje piosenki, to wiem. Nie zgodzę się z tym, że moje serce jest zamknięte na różnego rodzaju znajomości i przyjaźnie, ale traktuję te relacje w kategoriach artysta-publiczność. Tak, ponieważ pan Mariusz jest żonaty, jego żona często jeździ z nim na koncerty, pełni funkcję jego menadżerki, zajmuje się stroną akustyczną i kierowaniem samochodu w przypadku zmęczenia męża. Jej wielką pasją jest gotowanie, a także czytanie książek, które wręcz podobno zjada. Lubi także tematy numerologii, a także zajmuje się często wystrojem i dekoracją wnętrz, bo to też jest jej pasją. Zresztą można powiedzieć, że pan Mariusz stworzył niejako biznes rodzinny, ponieważ ma trzech synów. Najstarszy jeździ z nimi w trasy, jeżeli tylko ma czas i często i chętnie występuje z ojcem. Gra na instrumentach klawiszowych, synowa śpiewa w chórkach. Drugi syn jest informatykiem, a najmłodszy, nie wiem co teraz robi, ale jeszcze jakiś czas temu jeździł z rodziną i zajmował się sprzedażą płyt podczas koncertów. Pan Mariusz nie ukrywa, że tworzy raczej dla dojrzalszej publiczności. Jego odbiorcami są osoby powyżej 50, 40 roku życia. Chociaż osoby w wieku 40 lat nazywać osobami w średnim wieku to tak strasznie dla mnie brzmi. A pan Mariusz mówi, że uwielbia koncerty dlatego, że może się ze swoją publicznością spotkać face to face, czyli po polsku, twarzą w twarz. Bardzo kocham ludzi, więc kontakt na koncercie jest dla mnie bardzo ważny. Widząc usta śpiewające ze mną treści piosenek, chyba nie ma lepszej zapłaty dla wykonawcy. Jest mu bliski język włoski, często śpiewa w tym języku, również występuje we Włoszech i często łączy to ze swoją pasją, jaką jest narciarstwo. Ale nie jest to jedyna jego pasja, co poza nartami lubi robić pan Mariusz. Może wielu osobom wydawać się to dziwne, ale lubię grzebać w ziemi. Jestem takim domowym ogrodnikiem. Czasem eksperymentuję z roślinami na tarasie. To mnie naprawdę relaksuje i uspokaja. Czasem lubię również stworzyć jakiś projekt i pobawić się w architekta wnętrz. W 2012 roku pan Mariusz otrzymał nagrodę ministra kultury Zasłużony dla kultury polskiej. Najbardziej jestem dumny z tej nagrody, jaką otrzymałem od ministra kultury i dziedzictwa narodowego za krzewienie polskiej kultury. To dla mnie wyróżnienie za całokształt mojej twórczości. Nie chodzi tu o występy sceniczne, ale również jestem przewodniczącym Komisji Kultury Związku Miast Polskich. Jest to działanie, aby nasza kultura miała się dobrze, rozwijała się i nie dawała o sobie zapomnieć. Pan Mariusz mówił często, że jego przyjacielem był Krzysztof Krawczyk. Łączyło ich to, że uwielbiali tego rock'n'rolla. Ich idolem był przecież Elvis Presley. Wiadomo, że u pana Krzysztofa bardzo widoczna była ta fascynacja, podobnie jak u pana Mariusza. Na jednym z koncertów w Dąbrowie Górniczej wykonali nawet razem piosenkę, gdy nam śpiewał Elvis Presley. Faktycznie jesteśmy z Krzysztofem przyjaciółmi. Wiele rzeczy się od niego nauczyłem i chwała mu za to, mówił pan Mariusz. A oprócz działalności muzycznej również realizuje się, można powiedzieć, no dziennikarsko, tak troszkę na wyrost, ale jednak. Na antenie Radia Silesia prowadzi autorski program. A z żoną, która jak już słyszeliście uwielbia gotować, w telewizji Silesia emitowany był jego program Przebojowe smaki Mariusza Kalagi. Bo jak sam mówi, lubi dobrze zjeść, co widać. Ale w porównaniu z moją żoną wiedza i umiejętności są dużo mniejsze. Pan Mariusz ma naprawdę wierne grono fanów, też oglądających go i słuchających jego muzyki w telewizji Silesia. Na pomysł tego odcinka na przykład nakierował mnie mój tata, który czasem lubi sobie włączyć, jak to on mówi, śląskie szlagierki. A co robi człowiek, który realizuje się na aż tylu polach, tak naprawdę w wielu dziedzinach? Skąd ta energia? Jak sam twierdzi, z tego, że jest człowiekiem bardzo optymistycznym. Wierzę w optymizm. Każdego wieczoru staram się z optymistyczną myślą zakończyć dzień. Próbuję oddalić wszystko to, co było, bo dla mnie liczy się to, co jest i będzie w niedalekiej przyszłości. To znaczy za chwilę, za godzinę, dzień, miesiąc. Nigdy nie wracam do rzeczy, które były. Nie oznacza to, że ich nie pamiętam. Staram się pamiętać wszystkie dobre chwile. Wspólne spotkania, koncerty i najciekawsze dokonania artystyczne. Taki sposób myślenia niejako samoczynnie napędza mnie do patrzenia na świat w kolorowych barwach. Ostatnia płyta pana Mariusza wyszła w zeszłym roku i nosiła tytuł Ale kocham je wszystkie. To trochę jak u nas na kanale. My też kochamy je wszystkie, te nasze gwiazdy, prawda? Niezależnie od tego, co tworzą i tak dalej, to myślę, że ja tutaj tak działam i wy w komentarzach udowadniacie mi, że naprawdę tak można, z małymi wyjątkami, ale pomińmy je, żeby szanować każdego za jego twórczość i naprawdę w każdym znaleźć coś dobrego do naśladowania. Mam nadzieję, że dzisiejsza historia była dla Was ciekawa, interesująca. Czy są tu jacyś fani pana Mariusza? Jeśli tak, to oczywiście widzimy się w komentarzach, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał, żeby na przyszłość wiedzieć o nowych odcinkach. Warto oprócz guzika subskrybuj wcisnąć wtedy dzwoneczek, bo będziecie dostawać powiadomienia, kiedy na moim kanale pojawi się coś nowego. No i oczywiście pamiętajcie, że jest grupa przyjaciół kanału Pauli Rodak na Facebooku, ja jestem też na Instagramie.
Więc śledźcie mnie tam, bo dużo ciekawego będzie się działo w moich social mediach. Odwiedzajcie kartę społeczność, no i bądźcie tutaj ze mną aktywni, bo już niedługo przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem. O kim tym razem? Czy uda mi się Was zaskoczyć? Czy dziś Was zaskoczyłam? Dajcie znać. No i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!